Index. Rozmowa Radia Index.
Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejsze spotkanie z naszym gościem, którym jest poseł Bogusław Wontor, poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zaczniemy od referendum, zanim dojdziemy do wszystkich spraw związanych z sojuszem. Rozumiem, że pan też kibicował takiemu wynikowi.
Znaczy nie takiemu wynikowi, tylko takiemu rozstrzygnięciu,
Takiemu rozstrzygnięciu, czyli de facto takiemu wynikowi. No, chociaż można byłoby powiedzieć, że można było kibicować, żeby więcej mieszkańców opowiedziało się na tak.
bo na przykład, nie, więc wynik to mógł być różny, ale byleby był korzystny, o tak by można było powiedzieć.
Oczywiście.
No oczywiście, no, ja rozumiem też te różnego rodzaju obawy i te różne kwestie na nie, które były mówione przez część mieszkańców gminy Zielona Góra. Ja próbowałem też z nimi polemizować, próbowałem tłumaczyć. I to nigdy nie jest też tak, że jest czysto czarno i czysto białe, że są tylko same za, same przeciw.
Oczywiście, co do tego nie ma wątpliwości, naturalnie.
Więc, ale summa summarum, jak się położy na szale, to na pewno jest to korzystna decyzja, się z tego ogromnie cieszę, bo to będzie oznaczało nie tylko rozwój pozytywny dalej naszego miasta Zielonej Góry i okolic tu w tym momencie, czyli patrz, już tego szerszego miasta, mam nadzieję, za chwilę, ale też całego regionu, bo to będzie też taki impuls, szczególnie dla tej południowej części do właściwego rozwoju i z tej decyzji się cieszę.
No pod względem powierzchni będziemy piątym miastem w kraju.
Znaczy to jest dla mnie akurat już mniej istotne, nie? Bo to
A z perspektywy Warszawy to się nie liczy?
taka rozpiętość miasta, myślę, na dziś jest niepotrzebna, nie? Ale no tak...
No pamiętajmy, że lasy u nas zajmują jednak dużą część powierzchni.
Więc tak, ale tak to musiało wyglądać, więc tutaj akurat ja bym statystykami to nie żonglował, bo to nie jest do końca istotne. Ważne jest, że Zielona Góra wyjdzie spoza swoich granic, bo przecież myśmy się tutaj dusili, tutaj już nie było właściwego rozwoju, można powiedzieć, miasta i w tej chwili będzie można wiele rzeczy lepiej planować i będzie mógł być to impuls, to co mówię, do właściwego funkcjonowania. No a myślę, że patrząc na ilość mieszkańców, bo troszeczkę też przybędzie, no będzie to też jakaś karta przetargowa, szczególnie w dobie, kiedy rządzą nami partia taka, można powiedzieć, konserwatywno-liberalna,
Za moment mamy wybory, powinien pan powiedzieć, że przejmujecie władzę.
dla której to za rok dopiero, a dla której na dziś liczą się duże aglomeracje. Czyli czym dana miejscowość ma większą ilość mieszkańców, tym ma łatwiej w pozyskiwaniu środków, więc dlatego my tutaj bardzo dużo robimy różnych działań, między innymi wyjście, tak w cudzysłowie, z tymi 49 województwami, to chodziło o sprowokowanie dyskusji, co zrobić właśnie z tymi mniejszymi miastami, miastami, które niekiedy, nie tak dawno jeszcze były miastami wojewódzkimi, miały pewien statut, dzisiaj się wyludniają, dzisiaj nikt tam nie chce inwestować. I patrząc na to, co się właśnie w kraju dzisiaj dzieje, to połączenie moim zdaniem ma o wiele więcej za niż przeciw i cieszę się, dziękuję tym, którzy głosowali za i zgadzając się z częścią obaw tych, którzy głosowali przeciw, mogę im powiedzieć, że by byli spokojni. Myślę, że w efekcie finalnym powiedzą, że to była dobra decyzja.
Z tego, co słyszałem, poseł Waldemar Sługocki mówi, że on z powodzeniem i chętnie spotka się na terenie jeszcze obecnej gminy Zielona Góra z jednym z najbardziej zagorzałych przeciwników połączenia, panem Niżurbidą. Podadzą sobie ręce. Zresztą oboje mówią wprost, w tej chwili te ewentualne animozje należałoby wyciszać, bo wiadomym jest, że troszeczkę spolaryzowała nam się społeczność gminna. No wiadomym jest, że to nawet pewnie w rodzinach było tak, że jedni zdecydowanie byli za połączeniem, inni przeciwni. W tej chwili, no przynajmniej tak się mówi, że dobrze byłoby wyciszać te emocje, jak będzie, pokaże rzeczywistość, bo tutaj przecież teoretycznie wszystko zostało przesądzone, ale jeszcze nie do końca.
Nie, ale to umówmy się, że nie może pokazać czegoś innego rzeczywistość, bo jest czas igrzysk, jak to się mówi, i później jest normalne funkcjonowanie, normalna praca. Myślę, że na tym polega demokracja, że mniejszość musi zgodzić się z werdyktem większości, bo inaczej to by była anarchia i to by było zwariowane funkcjonowanie państwa.
No zwłaszcza, że tutaj mieszkańcy pokazali, że potrafią się zmobilizować, frekwencję mieliśmy potężną.
Więc panie redaktorze, ja myślę, że dzisiaj trzeba po prostu zakasać rękawy, obudzić się w nowej rzeczywistości, która może i dla mnie, jeżeli patrzę teraz z tego drugiego punktu, nie jest taka, jaką bym chciał, to odnajdywać się w tej nowej rzeczywistości i szukać właśnie dzisiaj już pewnych rozwiązań w tym.
A nie widzi pan zagrożeń, że jednak ludzie związani z gminą będą jeszcze próbować w jakiś sposób lawirować? Być może będą szukać różnego rodzaju kruczków prawnych, tak aby odsunąć w czasie sam moment połączenia.
Znaczy, no mam nadzieję, że tego nie będzie. Ja nie chciałbym, żeby to było coś takiego, jak jest niekiedy mecz, to wszyscy chcemy oglądać ten mecz w przyjemnej atmosferze, bez tych takich tak zwanych kiboli, gdzie można pójść z całą rodziną, gdzie spokojnie można później z tego meczu wyjść. I chciałbym, żeby tutaj było to tak samo wyglądało, a nie żeby wyglądało to w układzie kibolowskim, że no był stadion, gdzieś tam został jakiś werdykt ogłoszony, wychodzimy i dalej jest to, można powiedzieć, nie to, co byśmy chcieli oglądać. Mam nadzieję, że tutaj tego nie będzie. Ja z tymi przeciwnikami też wielokrotnie rozmawiałem, też ich przekonując, dając im argumenty.
Uważam, że są to ludzie inteligentni, mądrzy i mam nadzieję, że pójdą tym tokiem myślowym, co ja mówiłem, jak dzisiaj odnaleźć się w tej rzeczywistości, jak przypilnować pewnych rzeczy, żeby były korzystne dla tych mieszkańców, ich społeczności, bo to też jest ważne, bo to, że praktycznie biorąc jest ten werdykt, no to dzisiaj też oni mają ważną rolę do odegrania, pilnowania, żeby to, co było obiecane, to, co było poustalane, żeby było spełnione.
A być może, żeby pewne rzeczy jeszcze doprecyzować tak, aby ostatecznie było jeszcze lepiej.
Więc oni mają pewną, tak, więc oni mają jakąś rolę w tej nowej rzeczywistości, więc już nie rozmawiajmy o tym, czy tak, czy nie, tylko to, co powiedziałem, w tej nowej rzeczywistości niech oni sobie znajdą w tej chwili właśnie płaszczyznę do pewnych tych działań, żeby byli tym bezpiecznikiem do załatwienia tych wszystkich spraw, które te społeczności chciały.
Naturalnie. A myśli pan, że referendum w samej Zielonej Górze powinno się odbyć, czy wystarczą konsultacje społeczne?
Ja, z mojego punktu widzenia wystarczą konsultacje, ale dla czystości sprawy, żeby później gdzieś właśnie oponenci czy ktoś nie opowiadał różnych historii, bo ja już słyszałem różne też w tej sprawie opowieści, to myślę, że referendum by było taką kropką nad i, które by nie tak, już by nie było żadnych wtedy wątpliwości, a tak to zawsze będzie, że a te konsultacje to może nie tak, czy to...
Przypieczętowała całość. A termin jesienny związany z wyborami samorządowymi to dobry termin na referendum, żeby niejako to dwa w jednym zrobić?
Znaczy, no, na pewno by to, no mam nadzieję, żeby pociągnęłoby jedną i drugą frekwencję, nie? Więc dla nas, dla regionu by to było dobre. Jeżeli byłoby to możliwe, to ja zachęcałbym Radę Miasta, bo to chyba Rada Miasta podejmuje w tej sprawie decyzję, do właśnie pójścia w tym kierunku, żeby spróbować łączyć to z wyborami, bo wtedy podciągamy frekwencję.
A jak się okazało, w gminie frekwencja była bardzo wysoka w tej materii, być może w mieście?
No w Zielonej Górze umówmy się, że nie będzie aż takich emocji, więc myślę, że taką frekwencję, jeżeli to nie byłoby połączone z wyborami, będzie trudno osiągnąć, aczkolwiek trzeba też mieszkańców namówić, żeby po prostu wypowiedzieli się, bo referendum to jest właśnie udział w sprawowaniu władzy, nie?
Naturalnie. Żeby szli i wypowiedzieli się, oczywiście.
W rozwiniętych demokracjach.
I to taki bardzo namacalny.
Tak, w rozwiniętych demokracjach tych referendów jest bardzo dużo, bo daje się właśnie wolę rozstrzygania, szczególnie w tych istotnych sprawach społeczeństwu, żeby to społeczeństwo decydowało nie poprzez swoich przedstawicieli, tylko bezpośrednio, a bezpośrednio to jest tak w referendum.
I mogło korzystać z tych narzędzi demokratycznych, które zostają im dane.
No tak, oczywiście.
Jak już jesteśmy przy frekwencji, jak pan prognozuje, jak będzie to wyglądało w najbliższą niedzielę, wybory do Europarlamentu. Tuż, tuż.
No chciałbym i mam nadzieję, że radio, w którym jesteśmy, też wszystkich nawołuje, szczególnie tych młodszych, tak, tych młodszych, bo wiemy, że w tym środowisku, powiedzmy, studentów i niżej To ta frekwencja jest najsłabsza, więc tutaj trzeba zmobilizować, bo to są akurat takie wybory, tak jak tutaj mówimy o tej demokracji, w której mamy wpływ na to, ilu będziemy mieli przedstawicieli w Brukseli z naszego okręgu.
Bardzo często, kiedy tylko mamy okazję, nawołujemy wszystkich, aby spełnili swój obowiązek.
Bo czym wyższa frekwencja, tym więcej przedstawicieli. 5 lat temu żeśmy, przez to, żeśmy doszli do, tak, nie byliśmy w średniej krajowej, ale troszeczkę poniżej średniej krajowej, mieliśmy 4 mandaty. 10 lat temu byliśmy dużo poniżej średniej krajowej, mieliśmy tylko 3 mandaty. A to jest o tyle też istotne dla Zielonej Góry, dla tutaj mieszkańców, bo my mamy okręg z zachodniopomorskim, ze Szczecinem. No trudno jest rywalizować Zielonej Górze ze Szczecinem, więc raczej te pierwsze mandaty są zachodniopomorskie, czy kandydatów, którzy są też silnie umocowani w zachodniopomorskim.
Bardzo duży okręg zresztą, tak. Ze Szczecinem.
Więc jeżeli chcemy mieć tego kandydata z Zielonej Góry, tutaj z nami związanego, no to trzeba liczyć na to, że będzie to trafiony
Dlatego trzeba głosować, żeby tych głosów było jak najwięcej.
drugi mandat. A żeby był ten drugi mandat, no trzeba po prostu głosować, bo tutaj frekwencja jest bardzo ważna i bardzo istotna.
Wczoraj widać było pana między innymi na zielonogórskim deptaku. Ruszyła kampania 3 razy tak. To tak jest symptomatyczne, bo powtarza nam się i w gminie, i teraz przy okazji innej sprawy, ważnej z perspektywy wszystkich Polaków, Sojusz Lewicy Demokratycznej rusza w taki tour, można byłoby powiedzieć. Dzisiaj jesteście w województwie lubuskim, a ta akcja jest ogólnopolska?
Tak, no, akcja jest ogólnopolska, my ją robimy wspólnie ze związkami zawodowymi i ta akcja ma uświadomić dzisiaj rządzącym, że w Polsce to, co ja tutaj też na antenie radia mówiłem, jest przeogromne rozwarstwienie społeczne, że w Polsce żyje coraz więcej ludzi poniżej minimum socjalnego i poniżej minimum egzystencjalnego i trzeba robić takie mechanizmy, że nawet jak mówimy, że jest kryzys, to za ten kryzys nie może ponosić odpowiedzialności i nie może dotykać ten kryzys tych ludzi najmniej zamożnych, tylko powinno być to równo rozłożone, tym bardziej, że ten kryzys nie spowodowali, załóżmy, Kowalski, Nowak chodzący tutaj po deptaku, tylko spowodowali, można powiedzieć, <laughs> ci, którzy mają te pieniądze, a niejednokrotnie pieniądze spekulacyjne i grają na Wall Street czy na innych rzeczach.
I w tym samym czasie się odbywa? No tutaj mówicie o bardzo ważnych sprawach.
I tak, ja chciałem teraz już merytorycznie, panie redaktorze, do tego przejść i my uważamy, że jeżeli rząd przesunął pieniądze z OFE do budżetu, czyli tak naprawdę zasilił budżet państwa, bo co innego by było, gdyby stworzył takie państwowe OFE, które by było pod kontrolą państwa, to wtedy byłoby co innego.
To mogą być wyższe emerytury. Oczywiście.
Bo my nie jesteśmy zwolennikami Znaczy uważamy, że OFE powinno funkcjonować, ale na zasadzie dowolności. Kto chce, niech sobie tam oszczędza. Na tym powinna też polegać demokracja. Nikt nie powinien być do niczego zmuszany, ale powinno być OFE państwowe też, nie? Czyli takie, które będzie pod kuratelą państwa, żeby też no, nie były te pieniądze nijako wydawane, bo wielokrotnie żeśmy słyszeli, jak te OFE tymi środkami
Ale takie państwowe OFE nie spowodowałoby, że stworzyłaby się druga potężna państwowa instytucja dzieląca pieniądze?
zarządzają. Ale nie, bo to by było to by było to samo przy ZUS-ie, tylko chodzi o to, żeby one były odłożone, żeby one pracowały, a nie były wrzucone do budżetu państwa.
W tym sensie, wszystko rozumiem.
Tak najskrócej mówiąc, oczywiście tam są jeszcze szczegóły.
No i tu mówicie, że o 200 zł mogłyby podskoczyć emerytury, gdyby te pieniądze zostały przesunięte.
Tak, no jeżeli rząd sobie dorzuca i zabezpiecza budżet, no to jeżeli mówimy o skali 2 miliardów złotych, a tutaj mówimy, rząd przejął przecież z OFE grube dziesiątki miliardów złotych, tam przecież to jest chyba, jak się nie mylę, ponad 100 miliardów, no to 2 miliardy nie jest tak dużo. A dzisiaj za 800 zł najniższej emerytury trudno jest przeżyć. Myślę, że się wszyscy radiosłuchacze z tym zgodzą, więc jakbyśmy podnieśli tym najbiedniejszym emerytom o te 200 zł, to myślę, że się nic by dla rządu i dla tego budżetu nie stało. Kolejną rzeczą to my cały czas mówimy, że dążymy do tego, żeby być państwem cywilizowanym. Naszymi wzorcami są Niemcy, Francuzi, Włosi, Beldzy, tak.
I dlatego wspominacie o czasie pracy, tak?
Ale tam stawka godzinowa jest uregulowana. Czyli nawet w tej chwili jak SPD z CDU negocjowało, to negocjowało wysokość tej stawki, jaka powinna być minimalna zapisana ustawowo. I my chcemy dążyć do państw cywilizowanych. Nie chcemy być Azją albo w Europie Rumunią czy Bułgarią, tylko chcemy być państwem cywilizowanym. Chcemy powiedzieć, nie, ustawowo zagwarantujmy, że za
A nie boicie się, że będzie to tworzyło szarą strefę?
godzinę, panie redaktorze, no umówmy się, czym są umowy śmieciowe? No to też jest praktycznie, to też jest już praktycznie biorąc szara strefa.
To jest forma szarej strefy, oczywiście. Ale pytanie, czy jest to rzeczywiście wyjście z sytuacji?
Czy pana zdaniem to, że ktoś, że nawet w urzędach pracy są oferty na 2,50 za godzinę, to jest wszystko okej? No nie, mi się wydaje, że jeżeli wpiszemy 10 zł, a nie jest to wcale dużo, bo praktycznie biorąc jakbyśmy, no tak, no to jest bardzo mało, bo tam jest 10, ale euro, nie?
A w porównaniu do Niemiec to jest to bardzo mało nawet, powiedziałbym. Tak.
Więc popatrzmy, jaka to jest skala różnicy. Te 10 zł to będzie to już początek pewnego normalizowania. Te 10 zł, no to jest mniej więcej, jakbyśmy tam przeliczyli przelicznik najniższej krajowej, ale wtedy też to będzie dotyczyło nie tylko umów zleceń czy innych form, tylko też również umów stałych w pracy.
No ale w jakimś sensie też wtedy obciążycie przedsiębiorców. Nie mówię o tych gigantach, ale o małych przedsiębiorcach.
Ale nie, ale co obciążymy, panie redaktorze? Nie. Pokażemy, że nie można oszukiwać tych ludzi. Bo jeżeli dzisiaj przedsiębiorca płaci 1600, no załóżmy tą najniższą 1600, załóżmy 50 zł pracownikowi i mówi, ja ci płacę, to jest twoja pensja, bo tak państwo mówi, że 1650 ci muszę zapłacić, a ty masz pracować tak tyle, ile ja uważam za stosowne, czy 12 godzin, czy 6, czy 7 godzin w tygodniu.
No jest to wyzysk bez dwóch zdań, chociaż pewnie nie można generalizować, bo nie wszędzie się tak dzieje.
W momencie, kiedy wprowadzimy stawkę godzinową, to nawet jak nie będziemy patrzyli pod kątem nadgodzin, czy tam czegokolwiek, tylko stawki godzinowej, no to przepraszam bardzo, no to już będziemy widzieli, że jeżeli będzie tych godzin, że tak powiem, więcej, no to pracownik będzie mógł wprost o pewne rzeczy się domagać, że on powie, że przepraszam bardzo, ja mam zagwarantowaną minimalną pensję, ale mam też zagwarantowaną minimalną godzinową pensję, czyli tutaj w tym momencie pan mnie oszukuje, nie?
Ale czy nie powinniście... Wszystko jasne, panie pośle, jest to jak najbardziej szlachetne z punktu widzenia tych, którzy rzeczywiście pracują na tych umowach w stawkach godzinowych strasznie niskich. Ale czy nie powinniście pójść dalej w takim układzie myśleć o tym, aby zmieniać system podatkowy dość mocno, tak by odciążyć zwłaszcza tych małych i średnich przedsiębiorców?
Tak, ale my do tego dążymy, bo trzecią grupą to jest właśnie kwestia uregulowania tych całych umów śmieciowych, umów na czas określony, które trwają w nieskończoność tak naprawdę. Tego nie powinno być. My chcielibyśmy ucywilizować kwestię, czyli polega... Znaczy jak pan, ja się cofnę, bo najlepiej jest podawać przykłady. Jak myśmy rządzili, to przecież SLD, nie Platforma. Platforma podnosi podatki, VAT, inne, praktycznie biorąc, pokażmy, co Platforma obniżyła, panie redaktorze.
No dość długo trwa ta chwila z podniesieniem podatku VAT zwłaszcza, bo miało to być na moment tylko.
No nic nie obniżyło. Nie, no ale no, żadnego, zapowiadała, że będzie obniżała podatki, a żadnego podatku nie obniżyła. Jedynym rządem, który obniżył tak naprawdę podatki, był SLD. Obniżył akcyzę, Platforma tą akcyzę podnosi. Bo my wychodzimy z założenia, że podatki czy jakiekolwiek obciążenia nie powinny być super wysokie, tak jak to robi Platforma. A brakuje nam w budżecie, no to podnosimy akcyzę na alkohol, załóżmy na papierosy. Im się wydaje, że to będzie więcej do budżetu. Nie, życie pokazuje, że to jest mniej do budżetu, bo tak jak pan mówi, robi się wtedy szara strefa. Lepiej jest obniżyć i wtedy ten, który załóżmy handluje tymi towarami, to w tym momencie pracodawca, który zatrudnia, jak zobaczy, że on obciążenia swoje podatkowe nie ma zbyt wysokie, to on nie będzie kombinował, bo mu nie będzie się to kalkulowało.
Nie będzie mu się kalkulowało ryzyko po prostu, tak.
Więc my chcemy z jednej strony uregulować to, żeby miało to wymiar cywilizacyjny, czyli państw takich, można powiedzieć, do których chcielibyśmy dążyć i przy jednoczesnym obniżaniu obciążeń dla pracodawcy, bo naszym zdaniem to się wyrówna. To się wyrówna, a tak naprawdę jeszcze pracodawca na tym zyska w efekcie finalnym. I wszyscy będą zadowoleni. Będzie zadowolony pracodawca, bo będzie miał uregulowany system, a z drugiej strony będzie zadowolony pracodawca, bo będzie miał mniejsze obciążenia, to o czym wielokrotnie mówią. Więc Nie róbmy fiskalizacji w państwie, tylko właśnie faktycznie namacalnie te podatki, które można, czy może podatki obciążenia, bo to niekoniecznie podatki
W różnej formie oczywiście.
redukujmy, bo przecież tak samo jak mówimy o tym VAT-ie, którym pan, panie redaktorze, wspominał, to znowuż, kogo ten VAT najbardziej dotyka? No najbardziej dotyka tych biednych, bo oni ten VAT płacą w bułkach, w chlebie, w energii elektrycznej, w życiu codziennym. I ten 1%, czyli te kilkadziesiąt złotych dla człowieka niezamożnego, to jest bardzo duże pieniądze. Dla bogatego to on tego może nawet nie odczuje. Więc my nie szukamy rozwiązań do budżetu takich, które by zrównoważały, można powiedzieć tak z punktu widzenia naszego, wprowadzały sprawiedliwość społeczną, tylko na zasadzie takich, a bijmy tych, którzy są najbiedniejsi.
A będziecie szukali tych, którzy myślą podobnie w innych partiach politycznych.
Znaczy, no my będziemy z tym wychodzili, no czy nam się uda to przeprowadzić, czy nie, no to jest druga rzecz. No, ileś pomysłów naszych, no nie udaje się do tej pory wprowadzić. My jesteśmy też jedynym państwem dzisiaj z tych państw takich rozwiniętych, które nie ma opodatkowania transakcji finansowych. Myśmy już ostatnio na ten temat rozmawiali, więc ja tego nie będę rozszerzał, które by mogły przynieść do budżetu środki finansowe.
Rozmawiali, tak.
Ale ja powiem tak, jak będziemy siedzieli i mówili, a i tak nam się nic nie uda, nic nie wyjdzie, bo ten rząd Tuska, Platformy Obywatelskiej na nic się nie zgodzi, no to faktycznie nic nie będzie. My musimy wychodzić, mówić, trąbić i mam nadzieję, że i tak, ale to po to też chodzi, żeby pokazać rządowi, że to nie jest pomysł Sojuszu Lewicy Demokratycznej i powiedzmy OPZZ-u, tylko że społeczeństwo tego oczekuje, nie?
I zbierać podpisy mieszkańców kraju. Oczywiście. Wyjęte z kapelusza, tylko jest to rzecz, na którą zgadzają się ludzie.
A to, co jak mówiliśmy o referendach, że to jest najwyższa forma demokracji, to moim zdaniem najwyższą formą wnoszenia projektów jakby ustaw i to, za czym stoi, są właśnie ustawy obywatelskie, te, gdzie są zebrane setki tysięcy podpisów i my jako Sojusz Lewicy Demokratycznej z założenia, chyba że to jest no idiotyczny pomysł, no to wtedy nie, ale z założenia, jeżeli on ma w sobie trochę merytoryki, nie odrzucamy w pierwszym czytaniu projektu obywatelskiego.
Popieracie tego rodzaju rozwiązania.
Właśnie z tej zasady, że to jest, że tak powinna wyglądać demokracja. Jeżeli społeczeństwo zebrało tak dużo podpisów, no to my powinniśmy chociażby się nad tym pokłonić, a nie od razu do kosza w pierwszym czytaniu.
To jeszcze raz na sam koniec podkreślmy słowo społeczeństwo, obywatelskość i to, aby wszyscy poszli na wybory już w najbliższą niedzielę, wybory do Europarlamentu. Pan pewnie powie głosować na Sojusz Lewicy Demokratycznej albo kandydatów Sojuszu.
No tak, no lista numer 3, mamy tam bardzo dobrych kandydatów, jest pan lider profesor Liberadzki, jest z Zielonej Góry Tomasz Wontor, ale są też inni, Edward Fetko, Kazimierz Pańtak, także pani Izabela Kumor-Pilarczyk. Mamy znakomite nazwiska, są to ludzie sprawdzeni, ludzie, którzy właśnie pokazali, że działają dla ludzi, że coś dobrego robią i chcą zmieniać tą rzeczywistość.
A ja dodam od siebie, żeby po prostu iść i bez względu na to, kto jakie ma zapatrywania, niech głosuje tak jak mu sumienie pozwala. Najważniejsze, żeby iść, żeby ta frekwencja była jak najwyższa. Bogusław Wontor, poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej, był dzisiaj gościem rozmowy na 96 FM. Dziękuję panu bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
It's 3 a.m. I'm calling in to tell you that without you here, I'm losing sleep. I'm losing sleep.